Siemano, tu Kebson, witam ze Śląska, dokładniej dziś znajdujemy się w Zabrzu i na warsztat wzięty kebabito z lokalu Antalya Kebab. Jak ktoś ciekawy, to byłem w Katowicach, Wojkowicach, Chorzowie i Zabrzu, zatem materiały z tych miast będą się pojawiać albo już coś zostało wrzucone, bo nie wiem, kiedy to oglądacie. Jak ktoś zainteresowany, to może sobie wpisać konkretne miasto z dopiskiem Kebson i mu pokażę. A zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce i nie tylko. Zamówione bułka z kurczakiem za dziewiętnaście złotych, cenowo bardzo dobrze jak na te czasy. Na te czasy sos mieszany, czas oczekiwania to około sześciu minut i mogłem przystąpić do konsumpcji. Muszę przyznać, że bułka wygląda dość oldschoolowo i trochę kojarzy mi się ze starszymi kebabami, a i ogórek się znalazł. Lubicie ogórka w kebabie? Sos mieszany, ale czosnek nie był wyczuwalny, za bardzo wyczuwalna natomiast była kapsaicyna, która smyrała z każdym kęsem, ale to też nie była ta ostrość, która wypala twarz. Taki smaczek, aby tylko trochę wyczuwalny. Jak ktoś lubi, to w kebabie znajdują się też papryczki jalapeno, która, które fajnie smakiem zgrywały się z ogórkiem. Dla mnie taki ogóras jest obojętny, może być i może go nie być. Nie jestem ani fanem, ani antyfanem, a lubię zjeść coś, co w danym lokalu znajduje się w oryginalnej koncepcji podawania kebaba. No i tak, bułka chrupiąca utrzymywała składniki, kurczak poprawny, ścinany przed podaniem, a nie było tam w środku klientów oczekujących na em, danie swoje. Akurat dobrze trafiłem, jak było gotowe do ścięcia, bo opieczone było na tyle, że do ścięcia już się kwalifikowało, żeby nie było za długo potraktowane ogniem. Ogólnie porcja duża jak za dziewiętnaście złotych, nie jest to jakaś kulinarna podróż w czasie, e, znaczy nie, nie w czasie, e, kulinarna podróż w nieznane, ale w czasie to była podróż, bo mówię, kojarzy się trochę z oldschoolowymi kebabami, e, a w tym wątku możecie pisać swoje polecenia ze Śląska, może coś się sprawdzi, jeszcze jak będę, to odwiedzę może tam coś, coś z waszych poleceń. pięć na dziesięć, czyli taki średniaczek, bo było to średnie, przyrządzone jak trzeba, minusów nie stwierdzono, nie stwierdzono, a z plusów to na pewno to, że ścinane było przed podaniem, także może nawet takie pięć i pół niech wiedzie. Pozdro.